W tym filmie pokażę Ci, jak możesz ustawić swoje konto na Facebooku jako prywatne. Jeśli uznasz to za pomocne, rozważ subskrypcję i polubienie. Na Facebooku nie można zrobić tego tak jak na Instagramie, gdzie po prostu ustawia się konto prywatne jednym kliknięciem. Ale mamy kilka ustawień, które możemy dostosować, aby uzyskać maksymalną prywatność i poprowadzę Cię krok po kroku przez wszystkie z nich. Najpierw musisz wejść w menu, które znajduje się albo na dole po prawej, albo na górze po prawej. Teraz musisz przewinąć w dół do opcji ustawienia i prywatność, właśnie tej tutaj. Naciśnij, a następnie naciśnij ponownie pierwszą opcję, czyli ustawienia. Gdy jesteś na tym ekranie, przewiń w dół do sekcji odbiorcy i widoczność. To są dostępne opcje. Przejdźmy po kolei. Najpierw dane profilu. Jeśli masz ustawione miasto, możesz zmienić to tak, aby widział je tylko ty. Tutaj znajdują się też Twoje informacje kontaktowe, e-mail i numer telefonu. Jeśli naciśniesz ikonę ołówka, możesz wybrać opcję udostępnij dla i ustawić tylko ja. Dzięki temu nie będzie to publiczne i nie zobaczą tego nawet Twoi znajomi. Wybierz tę opcję i zapisz. Twoje informacje kontaktowe, e-mail i numer telefonu staną się całkowicie prywatne. Przejdźmy dalej. Jak można mnie znaleźć i kontaktować się ze mną? Kto może wysyłać Ci zaproszenia do znajomych? Możesz wybrać najbardziej prywatną opcję, czyli zamiast wszyscy ustawić znajomi znajomych. Druga opcja, kto może widzieć Twoją listę znajomych? Jeśli chcesz ustawić ją jako prywatną, wybierz ostatnią opcję, tylko ja, i zapisz. Przewiń dalej. Tu decydujesz, komu Facebook sugeruje Twoje konto. Jeśli są osoby, które mogą mieć Twój e-mail lub numer, możesz ustawić, aby Facebook im nie sugerował Twojego profilu. Następne ustawienie dotyczy tego, czy Twój profil ma pojawiać się w Google i innych wyszukiwarkach. Jeśli nie chcesz, wyłącz ten przełącznik. Teraz wiadomości. Na przykład, kto może wysyłać Ci prośby o kontakt. Jeśli naciśniesz którąkolwiek z tych opcji, możesz ustawić, że nie chcesz otrzymywać żadnych próśb, czyli nikt nie będzie mógł się z Tobą kontaktować w ten sposób. Jeśli to wybierzesz, zapisz i zaktualizuj. Przejdźmy dalej. W publikacjach możesz ustawić, kto może zobaczyć Twoje przyszłe posty. To znaczy posty, które dodasz od teraz na Facebooku. Możesz ustawić tylko ja albo znajomi z wyjątkiem i wybrać osoby, które mają ich nie widzieć, lub odwrotnie, wybrać tylko konkretne osoby. Dostosuj to według własnej potrzeby. Tutaj możesz też ustawić, kto może widzieć Twoje wcześniejsze posty, czyli te, które już udostępniłeś. Jeśli naciśniesz ten przycisk, tylko Twoi znajomi będą widzieć stare posty, nikt więcej. Idziemy dalej. Jeśli wejdziesz w relację, możesz ustawić, kto może oglądać Twoją relację w pierwszej opcji.
Wybierz ustawienie, które najbardziej pasuje do Twojego poziomu prywatności. W Reels masz praktycznie to samo. Możesz wyłączyć remiksy, czyli to, żeby inni używali Twoich reelsów. A na końcu zdecydujesz, kto może je oglądać. Naciśnij i wybierz odpowiednią opcję. Mam nadzieję, że dzięki temu poczujesz się bezpieczniej ze swoim kontem na Facebooku. Na ten moment to jedyne ustawienia, które pozwalają je maksymalnie ukryć. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Do zobaczenia w kolejnym.